No.
No, czy zna pan, czy znasz Stand-Up Łódź?
Nie, nie, nie kojarzę, nie mam pojęcia.
Kogo? To kogo, kurwa? Przepraszam najmocniej, czy zna pan może Stand-Up Łódź? Łódź.
Łódź? Łódź nie. Łódź też nie.
Czy zna pan taką formację Stand-Up Łódź?
Stand-Up Łódź są za mało znani, żebym ich kojarzył.
Pytanie, czy wy słyszeliście o czymś takim jak Stand-Up Łódź?
Nie.
Przepraszam, czy zna pan taką formację jak Stand-Up Łódź?
A to się nagrywa?
Tak.
Znaczy ja przepraszam, ja w takich niszowych to się nie orientuję, także nie znam.
Nie. Co to jest?
Czekaj, zróbmy tak, już. Czekaj. Czekaj, paprotkę przesunę. Gra się? Gra się. Pojawiają się pytania, dlaczego zaprosiliśmy do licha Stand-Up Łódź jako nasz support na najbliższą imprezę. Oto nasze oficjalne oświadczenie.
Chodzi o to, że wspieramy taką akcję, żeby wspomóc ludzi z biednych miejscowości, dorosłych ludzi, którzy ciągle mieszkają z rodzicami, że jakąś taką malutką cegiełkę dorzucić do tego, że mogli stanąć na własnych nogach.
To jest też odnoga programu Starszy Brat, Starsza Siostra. Pomóżmy postawić pierwsze kroki. To nic, że są z Pefronu. Też nie ukrywajmy, że dosyć istotnym, w zasadzie przeważającym argumentem było to, że podobno Kamil ma jeden fajny żarcik, a u chłopaków też jest taka kojąca cisza na występach, że no, ludzie mogą się skupić przed tym, zanim my wyjdziemy.
Idealny support.